A kto się wita?
<laughs>
Lagi. Ja mam lagi, czy wy macie lagi?
To nikt się nie
Lagi!
O, ty masz lagi.
Wow, lagi. Wow.
O!
O, Paweł
Ty masz lagi.
To jest.
Teraz.
znowu zwali...
Nie, nie, nie,
To już działa.
O nie, już nie.
Flothar.
Wszystko jest w porządku, wszystko w porządku.
A już jest dobrze.
O, już jest okej.
Jest dobrze, jest
No to
A to ktoś
dobrze.
generalnie to gramy w Garry's Moda i jest z nami Paweł, Admiros, Diabeł i Flothar Mattyniu i ja Plaga też jestem.
losował.
Cześć.
No to
Flothar Mattyniu i ja Plaga.
Siemanko, lagi na TS-ie.
pamięci
No.
Lagi na tecie.
Czasami.
powiedziałem.
Znaczy,
Zaraz mino.
Pipirapu trochę.
nie, wszyscy naraz się zaczęli
Mino.
Plaga,
śmiać, to dlatego.
Jest tak mała mapa, tak mała mapa.
No daj spokój, nie da się przez to ogarniać.
jestem razem z tobą.
Już widziałem typa,
Będę cię
Jak
jak biegł.
śledził.
to jest? Co wy mówicie? W sam raz jest na ten
Co to za typek tu biega?
No ale,
Ej, stój!
gmod.
Stój!
dobra, nic ci będzie.
Stój!
Chwila.
Ojcze Grigori!
To źle to jest pokoi różnych.
To nie był...
No właśnie, one się identycznie zachowują, bo wszyscy mają mózg wielkości Pawła.
No.
I oni wszyscy myślą identycznie.
Ale mózg wielkości Pawła to całkiem duży mózg.
Wielkości Pawła mózgu.
Duży.
A
O kurwa.
Aha.
A?
To taki duży mózg.
O, siema.
To kogoś już znaleźliście?
Nie, nie?
Tak.
Nie, Admiros to chyba nikt tutaj.
Chyba nikt.
Wow, albo jest.
Aaaa! No i co?
Hej.
Spróbuj wyjść. Rozmnożyć się.
Ha, ja już wyszedłem, lol.
Bo gramy 3-3 versus 3, nie?
Nie wyszedłeś, nie wyszedłeś.
Nie wyszedłeś.
Nie wyszedłeś.
Tak, 3 na 3.
Oczywiście, że wyszedłem.
Jesteś Father Grigori. Nie jesteś.
No te, one, mówię, one się identycznie
Nie, tutaj.
Wow.
Elo, dogi.
zachowują jak ludzie, to jest crazy shit.
No nie? To bardzo
Jak
No i dobra,
fajnie.
ludzie, proszę cię.
A kto
uciekł, ale
Kurde.
szuka?
ostrzeliłem go trochę.
Kto szuka w ogóle? No kto szuka?
Kto szuka, nie błądzi.
Co jest? Ej, ktoś się...
Kto szuka, nie błądzi.
Ej.
Ała, ała, ała! Kto tą kulę rzucił?
Tu jest! Jestem dziadkiem! Chyba.
Kto tą
Którym?
Jestem dziadkiem.
kulę rzucił? No cholera.
Jesteś...
To?
Widzę cię.
O, Admiro zginął.
Security. Security.
Gdzie jesteś security, typie?
Plaga.
Nieprawda!
<laughs>
I need help, I need help.
Zabił mnie!
Admiros, you're dead. Stop talking.
No i no tak.
Hehe.
Gdzie jest ktoś?
Nie no, możesz gadać przecież, że ty.
Ale to nie jest ttt.
No wiem, że ty.
Paweł, gdzie jesteś?
Będę podpowiadał, będę podpowiadał.
Nie ma mnie.
Paweł,
Czekaj, czyli Paweł
Dobra, kto to jest? O, to jest
wow, patrzcie go.
żyje i Mattyniu.
Flothar, dobra.
Okej.
No jeszcze jak?
Nieprawda.
Widzicie Pawła wariata?
Kurde.
W ogóle jakie teamy są? A jestem z Pawłem i z Matyniem.
No ja mówię do ciebie, że jestem za tobą, ty mnie opluł.
A.
Ty, no what the fuck, w ogóle oni chodzą za.
Bo ja nie wiedziałem, że ty do mnie mówisz.
Flothar, Flothar, poczekaj, wyjdź na chwilę tam, gdzie byłeś.
No.
I od razu na prawo. Patrz, już nie ma.
A był tutaj?
Ło, co ty znalazłeś?
Ta typiarka
Ej, pytanie, pytanie.
Nie no i.
tam co idzie w las. Zobacz, kto to jest?
Nie.
W las.
Ej, słuchajcie, Plaga, przypomnij, jak się używało super tych
Poszła se w las, no to se poszła.
Prawym.
Prawym chyba.
prawym przyciskiem myszy, tak?
Prawy przycisk umiejętności specjalne.
Ja pierdzielę.
Jak dwa razy
Dobra.
Co to jest?
dotkniesz Huntera, to masz nową umiejętność.
Cześć. Zatrzymaj się.
Mhm. Dobra.
Ja czuję, że to ktoś jest.
To jest ktoś jednak?
Na, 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 na.
Nie wiem. Strzel.
Nie, to nie jest nikt.
No to jest właśnie przerąbane, przecież one są
Nikogo nie mają.
Nikt nie jest?
identyczne.
Nikogo.
No nie, Admiros, strollowałeś mnie.
Chłopaki, dobra. Ten jak sobie siedzi tutaj, nie chłopaki?
Dobra, bo boty
Musicie...
On coś siedzi tak trochę.
biegają. Nie wiedziałem. Znowu chciałem ci pomóc, Flothar, i nie wyszło, przepraszam.
No one też biegają. Nie, nie, one też biegają, też biegają, też biegają.
No.
Tej, no o co
Dam wam
Znaczy
chodzi w ogóle?
podpowiedź.
inaczej, boty mogą tańczyć,
No.
Widzę, widzę, widzę go.
siedzieć, biegać.
Gdzie Widzew?
Widzę?
Tu jest. Czekaj.
Jaki kłamca, wcale tam nikogo nie ma.
No
O, w ogóle...
Nie.
jesteś tutaj, cześć.
Nie, nie, zostawcie mnie.
Daj. Nie, to nie on na pewno jest.
Jest dziad.
A to nie on.
Nie.
Jak nie? To nie on?
Kurde.
To nie on.
Outplay yet.
O kurde!
No.
No nieźle.
No ty patrz.
A może to ty?
<laughs>
Kolego.
Ej, co to jest za sudoku taka umiejętność?
No. Wybuchasz i zabijasz hunterów.
O, to zrób to.
Okej, a to chodźcie w kółeczko.
W dupiu.
Ej, to na środku się spotkamy, co ty na to?
To powiedzieć pewnie w kuchni.
Okej, już jestem.
Flotar, nie przychodź do mnie.
Dobra.
Ja się trzymam.
Ja się boję, że oni gdzieś tutaj...
Znajdziecie nas w końcu czy nie?
Słuchaj, ale tak.
No właśnie.
Myślisz, że cię nie szukamy?
Ogarnijcie się.
Weź ty się ogarnij, pewnie siedzisz gdzieś pod kącie w frajerze.
No.
Taka mała mapa, kurde, trudno znaleźć.
No i dupsko!
No.
Wow, bardzo ładnie.
No i siedział, no i siedział.
<laughs> Siedzi.
O, o, o!
Co to jest?
Elo.
Sudoku!
Nie, to sudoku.
<laughs> Wysadził się.
No.
Wysadził się, widziałem.
Bardzo ładnie.
Poświęcenie.
Oh my god.
Na wszystkie kolory się zaświecił i się wysadził.
Dobra.
No nieźle.
A.
A którym się używa umiejętności w ogóle, tak na przyszłość?
Ja nie, nigdy nie
No właśnie.
Prawym przyciskiem myszy,
używam.
A prawym, dobra.
prawym.
Ja nigdy nie używam.
Zapomniałem.
Fajne są umiejętności.
Ło.
Okej, to jest...
Niektóre są fajne, no.
Dobra, to jest okej.
Szczególnie jak się pomniejszasz, takie moje kukiełki, nie? I tak zaczynasz uciekać, takie małe gówienko zaczyna biec.
Dobra. Ej, ja w ogóle jakieś miejsce trzeba wyczaić, jakieś fajne.
Albo zamieniasz się w Huntera i strzelasz do siebie nawzajem.
Ejka.
Hehe.
O.
No, to jest dobre, no, też.
No. No i co, Krejzole?
Zaczynasz udawać kogoś innego, nie? Nagle.
Chwila.
Teraz my szukamy Pawłem Matyniem.
Ja szukam teraz Admirosa.
Nie? Nic
No.
Dobrze, Michał.
powodzenia.
Dobra,
O.
A, kurde, nie!
wyklikamy ich, chłopaki, w 2 sekundy.
<laughs> Powodzenia.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Cichutko.
Cześć.
Mówię ci, zostaw mnie.
To ty? O kurde.
Aj, ktoś mi tutaj się wydawa podejrzany, ale jednak nie.
Ej, czekajcie, bo oni dotykają chyba, widziałeś? Plaga?
Kurde!
Już ci obczaił?
Wiedziałem, że to ty.
No.
To stanął przede mną i stoi, się nie rusza, nie? I ja mu hedzik, bam.
Ale jak się, musiałeś się zastanowić.
No.
Nie, to nie on.
Tak, bo ty mówisz, że ktoś z tobą był, nie?
Pa, pa,
Nie.
Mówiłeś powodzenia.
pa, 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 para, pa, pa, pa.
Mówiłeś? Mówiłeś?
Mówiłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tak.
Nie!
Ładnie.
Fuck! Przecież kucałem jak bot!
Dwie osoby w jednym pokoju były.
Przecież kucałem jak bot!
Wy tam mówiliście do siebie powodzenia.
Ciu.
Na początku, więc
On to się nie dzieje!
Tu jest gnój!
To niczym nie
Kurwa!
Gdzie?
świadczyło, to niczym nie świadczyło.
Nie wierzę!
No oczywiście.
Ale chamstwo! Zmieniła mi się umiejętność, gdy podszedłem do...
Jak ich
No bo
Nie wierzę,
załatwiliśmy.
Parę
tak jest,
tak.
sekund.
jeżeli dotkniesz Seekera,
No wiem,
Ja wiedziałem, że jak Flothar
to zmienia się umiejętność.
zapomniałem, ale lipa.
przyjdzie, to wszystko zepsuje.
Ale jestem słaby w Guess Who.
No ale...
To po co się do mnie przykleiłeś? Nie wiem, o co ci chodzi, ty.
Chciałem zobaczyć, gdzie idziesz.
Ej, parę sekund, parę sekund dosłownie.
Może cię lubi.
Nie no.
I oni się teraz zorientowali, że we dwóch byliśmy w jednym pokoju.
No
No i w sumie
<laughs>
weź no, szanuj.
<laughs> O, no
jako jedyni tam byliśmy, nie?
No, jak dwie jedyne osoby i tak, i obie tak stoją i się na mnie patrzą.
właśnie.
Mówię, kurde.
Coś jest nie tak.
<laughs> Może przepuści nas, co nie?
Ale Plaga długo się zastanawiał, czy to ja, czy nie.
No, chcę mieć pewność.
To ja jestem tutaj mistrzem przegrywania w tą grę chyba, wiesz?
Spokojnie.
Bo mnie zawsze zawsze pierwszy gościu podchodzi i do mnie strzela od razu.
A, dobra.
<laughs>
Wow.
Co się stało?
Wow!
Co?
Co jest? Co to było?
Co to było?
Szybko i nie zabiło was.
Już się wysadził?
Plaga chciał się wysadzić. Mam 1 HP.
O ty
Ja mam...
A.
dziadu śmierdzi dupcu.
1 HP
Tak.
No nie wierzę, mam 30
masz?
No, jeden.
HP.
Tak jakby co, to plaga nawet mi zadałeś
O, wysoko.
O, szaleństwo.
obrażenia, nie fajnie.
Wow.
Okej, czyli gdzieś... Ej, czy ja nie mogę nikogo teraz sprawdzić? Ja muszę być pewny.
No nie.
Great tactic po prostu.
Nie no, ja mam 40, to 3
No, widzisz?
Flothar.
razy mogę sprawdzić.
To chyba staliście w sobie, dlatego.
4 nawet bym powiedział.
No.
Ja co robi wampirizm?
Ej, no ale... Widzę Mattyniu 6-9, także luz.
Wampiryzm?
To już 6-9?
To pewnie wampiruje.
Wysysam z kogoś życie? Czyli jeżeli Flothar ma 1 HP i do niego podejdę, to go zabiję?
Jak się nazywa?
No tak.
Pewnie tak.
Nie, nie rób tego.
Sprawdźmy to.
A jak się nazywa?
Nie.
Umiejętność?
Dobra, dwie postacie, które są blisko siebie.
Wampirizm.
A, może. Nie wiem.
Szukajmy szybko.
Jeszcze nie widziałem.
Mati, ty jesteś tym doktorem, ja to widzę. Tutaj, o. Przepraszam.
Warto sprawdzić, no nie?
Nie, to nie ja.
Cisza,
Ta ta ta
To jesteś ty.
to nie tu.
Oni są gdzieś tutaj.
ta. Ta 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 ta.
Wow!
O!
Aha!
Co się stało?
O, zanim się zdetonował.
Zdążyłem szybciej go zabić, zanim się wysadził.
A,
<laughs> Nieważne.
A.
<laughs>
no nieźle.
Będą bardziej sneaky robić.
Czyli jednak wampirizm tak nie działa.
Nie?
Chciałem się wysadzić, kur...
A co się zrobiło, jak użyłeś?
Chcieliśmy się przy...
Zestunowało go.
A mnie?
Aha.
No tak, ciebie.
Jedną. A Shockwave za wszystkich dookoła stanuje.
No to... Admiros, to chyba może być on.
No.
<laughs> Nie jestem
Mówisz?
Ja już sobie dawno poszedłem
pewien.
Tak?
stamtąd.
To nie wiem.
Let me check this shit.
Jak się pcha, patrz jak się pcha, chce wyjść, to
No.
Ale jaki tłum tu ludzi się zrobił
może być on.
Ej, czekaj, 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 Mattyniu został
już.
To nie on, to nie on!
To
sam czy nie?
Tak.
nie on.
Tak.
Dobra.
Aha.
To jest w ogóle jakiś tu tunel podziemny, byliście
Tam został, no.
Dobra, gdzie oni są?
tutaj?
Okej, tutaj są.
Uuu, chłopaki.
Cześć, Przemek.
O.
No, co jest?
Może zagrajcie razem w
No, szukajcie.
O.
tego, w Babingtona.
Ej, tu jest pralnia jakaś ukryta.
Dobra, chłopaki, może spotkajmy się gdzieś.
Widzieliście o tym?
No, gdzie się spotkamy?
Ukryta pralnia, będziecie się bili?
W pokoju, gdzie umarł Paweł.
Oj.
Dlaczego?
A który to był pokój?
No
Ja nie wiem, który to był.
Tam, gdzie umarł Paweł.
jest jego ciało nadal.
Tam, gdzie jest dużo krwi i moja
Marzena, posuń
Aha, tu jest.
zwłoka leży, wiesz?
się, kurde.
Cieszmy się, typie.
Dobra, ja jestem w tym pokoju i nikogo... Nie, są dwie osoby...
Świetnie.
Nie, jedna osoba jest. Patrzy na obraz.
No i zobaczymy, czy to sprawdźmy.
Ja już nie mogę.
Właśnie.
No oj, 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 1 HP mam.
Uuu.
No, ja to samo.
Bo co tak strzeliłem, bo się wystraszyłem.
Ale...
O, jest
No,
No nic, musicie zacząć sprawdzać, bo to...
przejście, dobra.
No, no, musicie sprawdzać.
Ja już nie mam czym sprawdzać.
No, ja też nie mam czym.
Musicie
A, to
Mogę jeden raz
ryzykować.
śmiesznie.
strzelić.
Jaką masz nową
Risk.
Mogę raz strzelić.
umiejętność?
Nie mam właśnie nowej jeszcze.
To musisz dotykać ich.
No właśnie chcę ich.
Musicie dotykać.
Tak, pyk.
No.
Dobra, no to...
Musisz ich dotykać.
No nie wiem.
Komu się spodobało? Czekaj, czekaj, kto to był taki,
<laughs>
Stój.
komu się podoba? No, no, co, co?
Dobra, będę sprawdzał
Para, pa, pa.
No co, co?
standardowym sposobem.
Musimy
Kur!
O rany.
zaryzykować.
O!
No, właśnie
Uuu, ciało leży.
O.
zaryzykowałem.
A, jeszcze mamy 2 minuty, spokojnie.
Zobaczyłem dużo, dużo ludzi dookoła i strzeliłem po prostu, wiesz.
No, spokojnie.
O.
O rany.
No.
Jakaś
Ładnie.
I czemu biegasz?
podpowiedź? Możemy prosić o podpowiedź?
Może jakieś
Po autograf.
No dobrze, to widzę was wszystkich.
tańce dzikie.
Znaczy nie, w sumie teraz zniknął mi jeden
Kłamiesz.
O.
O, te...
mężczyzna.
Ten frajer po lewej, Flothar.
Który, ten? Tu?
Tak mi się wydaje. Nie wiem.
No tak patrzy, nie?
Ten? Ten?
No nie!
Dobry wybór, ja bym strzelił, nie?
Wow.
Ja bym strzelił.
Ej!
Nie podpuszczam was, ale nie strzelicie.
Ja nie chcę strzelać w niego. Cześć, kolego.
O!
To nie było.
Nie!
Akurat inny wyszedł.
Jakie leszcze! To byłem ja!
Jak ja dwa razy strzeliłem!
Ej, to...
Co to było? Ale trafiłeś w typa obok.
To byłeś ty?
Ej, to byłeś ty?
Nie trafił, no, nie
Tak, to byłem ja.
No.
Nie, ten
Nie wierzę.
trafił i zginął.
doktorek, który tam stał?
Tak, dwa razy go
Mhm.
Nie wierzę.
strzeliłeś. Zjechało mu HP.
Tak, dwa razy go strzelił.
Strzeliłem go dwa razy i strzeliłem w innego typa.
Tak,
O Jezu.
To się nie stało.
strzeliłeś obok.
Ej, dobra, chodźcie, pożyjemy trochę dłużej teraz.
Ja, masakra.
Co to była za
<laughs>
Taka luźna sugestia.
akcja, nie?
Taka luźna sugestia? Nie, nie, w żadnym wypadku,
Niewiarygodne.
Co to było?
chodźcie, mam tutaj do was kilka naboi.
Ja
Co to
Właśnie, my was znowu
się muszę
było?
zniszczymy.
ukryć gdzieś. Kurde, się baguję z kimś.
Ale...
Ja proponuję jedną rzecz, słuchajcie, ustawcie nam się w kolejce, po prostu będą
Mhm.
To było play of the game, człowieku.
hedziki szły, nie?
Dobra, ja idę.
Tam wcześniej to był play of the game, oczywiście, że tak.
To jest super wybór.
Nie, nie.
Ci trzej zginęli, on sam został. <laughs> O nie.
I prawym są te umiejętności specjalne, czy jak
Tak, tak, tak.
Tak.
to jest?
Prawym, no.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Wow!
Wow!
Nikogo nie zabiłem znowu?
O!
Oddaliliśmy się.
Może jest takie
Brawo, brawo.
Ja pierdzielę.
specjalne, żeby nie dało się tak zrobić na początku.
A ile wam HP zabrałem?
Mi nic, ja odbiegłem.
50.
Serio?
Zobacz tego tutaj,
Słyszałem.
Ale bez sens.
zobacz tego białego, zobacz tego białego tutaj.
Tak? Myślisz?
To ten, to ten.
A ile masz HP?
Kurde!
To mogłeś powiedzieć, żebym sprawdził.
Nie, bo ja byłem pewien, bo się nie mogłem ten. Aaaa.
Ej, chłopaki, gdzie
A, Paweł.
Widzę waszą dwójkę teraz.
jesteście?
Paweła.
Bardzo dobrze was widzę.
<laughs> Pararos, ty chory porypańcu.
Gdzie jesteście?
Chciałem, patrz, patrz.
Pararos tam dobrze, szoruj to.
Patrz, chciałem tutaj, ale tutaj się nie da usiąść, zobacz.
W piwnicy chyba
Jak ty przecież lewitujesz?
Nie!
się nie mogą chować.
Tam uważaj, Mattyniu, bo tam opóźnienie
<laughs> Plaga podszedł, pizdo poszedł.
Co, Paweł?
Dobra, piszecie sobie wiadomości na Steamie.
Tam z opóźnieniem czasami jest tak, że wiesz, kogoś
Nie, nie
No
uderzysz,
pisałem sobie nic.
właśnie.
Po prostu powiedział, szorujesz tam i skojarzyło mi się z
a dopiero później ci zabierze życie.
Aha.
pralnią, no.
Dzięki, diabeł.
To jest wyjście na zewnątrz nawet.
Ale to nie miało, chodziło mi, że dupalem o podłogę bardziej, ale no.
A, mi się skojarzyło z pralnią, wchodzę, a tam tylko jedna postać, to mówię, no.
A, no to musiałem... Aha.
Loti.
Sorry, ale kili mnie.
Dobra. Następnym razem się będę chował tam, gdzie jest dużo postaci.
Słucham? A ja tylko zostałem?
No.
Tak.
O kurde.
No, tylko ty.
Jesteśmy słabi gracze, wiesz?
O.
Co mam zrobić, żebyście mnie znaleźli? Przebiec przez środek.
Na przykład, spotkaj się z nami.
Widzisz kogoś z nas, Flothar?
Na przykład spróbuj pozbierać krople deszczu.
Czekaj.
Co?
To gadamy się, czy co?
Nie, nie chyba.
Jak to będzie?
<laughs> Jak mnie sprzedał?
Jak to będzie?
O co chodzi?
To gadamy się?
No nie, chamstwo trochę.
To nie on.
No.
Wow.
Ale że gdzie on jest?
Ja chcę sprawdzić... O Jezu.
Co tu się...
No, ja chciałem sprawdzić, jaką mam umiejętność.
No to dobrą masz, dobrze masz.
No to już sprawdziłeś.
Weź tam się schowaj gdzieś, o.
Cicho.
O,
Tutaj.
Teraz
o, o.
Masakra,
to nie wyjdziesz, to
O, nie wyjdę.
co oni robią, nie?
powodzenia. <laughs> Powodzenia!
No i elegancko.
Potrzebuję pomocy, jestem w szafie.
Chyba wiem gdzie.
No w szafie!
Zobacz, w kuchni zobacz, w kuchni
No w szafie.
O, co to
zobacz.
<laughs>
za głowa tutaj wystaje?
Jeszcze dobrze kuchnia.
To nie ja.
Gdzie?
O kurde.
O!
No.
No nie.
O, słoneczko!
O.
O.
Dlaczego to zrobiłeś?
A taki ryj
Skerzuję.
Słuchajcie, jedna rzecz.
ci tylko wystawał Flothar
Jedna rzecz.
No.
z drewna.
Żyliście dłużej teraz. Teraz żyliście dłużej.
No, o teraz żyliśmy dłużej. Teraz musimy wygrać.
Tak, poszło wam lepiej.
Następny krok.
Bardzo dobrze, podoba mi się to.
Creating NPCs? Let's do this, man.
Let's do this.
Spokojnie.
Musimy to wygrać w końcu.
Dobra.
Mhm.
Uwaga, this gas?
O ile się nikt teraz na początku nie wysadzi, to powinno nam dobrze pójść.
This gas? Co to jest?
Nie, no to możemy zrobić tak, że nie wysadzamy.
These guys to jest, wiesz,
Ale i tak nie działa to
No, możemy się już nie
gaz puszczasz.
wysadzanie na początku.
wysadzać. Każdy po
Puszczasz taki gaz.
Ale za każdą rundą jest inna ta umiejętność specjalna, czy to można sobie ustawić?
razie wysadził, więc...
Za każdym razem się losowa robi, a jak dotkniesz gościa dwa razy,
Losowa się robi, a później masz.
Tak.
to się zmienia. Albo jak nie
Fajnie.
No, musisz
masz.
No.
dotykać nas na przykład, co nie?
No.
Nieświadomie.
Cześć, Plaga.
Już was za chwilę podotykam.
A siema, siema, co tam wariat?
Musisz palce w dupie wkładać.
Gdzie idziemy?
A, no tu i tam. Najlepiej tu, patrz. Tu
Okej.
Uwaga, bo oni się wysadzą zaraz.
jest niezła impreza.
Nie
No właśnie widzę, to
Nie, nie
wysadzą
Niezła
wsadzam.
jest młyn.
się.
Plaga,
impreza.
Dobra,
Przecież ja mam różowe
zobaczyłem się.
wysadzać się! Szybko, szybko, bomba!
rękawy, dlaczego?
Bardzo dobra impreza moim zdaniem tutaj jest.
Bomba.
A ja czemu ktoś ma takie różowe...
Bardzo fajna impreza.
A to pewnie...
<laughs>
Albo, nie wiem,
Zrobi...
Co ty się zrobi?
co tu się dzieje?
Chwila.
Weź to tak wyrównaj bardziej. Weź to tak.
No właśnie, czekaj, próbuję.
Ktoś ma
Którym się robi z tego?
Wow!
Ej, ej!
różowe takie ramionka.
Co?
Ej, no.
Ej, dostaliśmy stuna.
My tutaj sztukę tworzymy.
No.
Tupu, tupu, tu,
To nie?
Chwila.
tu.
Próbuję to naprawić, ale coś nie mogę.
Punkty.
No to trzeba odczekać chwilę, wiesz. Dawaj tutaj, tutaj. Dawaj.
Chwilę, dobra, czekaj, a tu, o kurde.
Co jest
Nie!
Ło.
Mam cię, Mati dziadu.
wariaty?
Nie!
No, no.
Przepiękne, chodźcie podziwiać obraz.
No, tworzymy właśnie
<laughs>
<laughs>
sztukę.
Chciałbym, naprawdę.
Co tu się stało?
No chodźcie, wyjdźcie na środek, zobaczcie obraz.
O, zobacz jaki ładny obraz.
A gdzie ten obraz jest?
Na środku.
Zapraszamy, zapraszamy.
Tam na górze w sensie?
Jesteśmy
Nie.
No, na górze.
ochroniarzami.
Dobrze, idę.
O.
To nie był tutaj, dobra. <laughs> Każdy, kto będzie przechodził obok obrazu, go...
Gdzie ten obraz jest?
O!
No w sumie właśnie, jeden strzał.
Paweł!
To nie on, to nie on, to nie on!
Jest, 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 mam go!
Masz go, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, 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 tak. Z tyłu za tobą
Oh my god,
To nie
Admiros, biegł ten, no tutaj, to
oh my god, oh my
on, to nie on!
jest on.
god.
Tak, to jest on.
To nie on!
Nie?
To nie jest on, to nie on.
Nie on! Ja już do niego strzelałem.
No, ale ja strzeliłem w niego i nie
Ej, no przecież był to.
Tu, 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 tu,
straciłem HP.
A ten?
tu, tu,
To nie ten.
Kurde, się zmienił.
Tu, tu, tu.
tu, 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 tu.
Kurde, ale plan był dobry z obrazem, co nie?
No.
Pararara, pa, para.
A kogoś z was zaatakowałem, chłopaki, czy nie?
Słaby.
Parara. Mnie ktoś zaatakował, musiałem użyć umiejętności.
O! Dawaj tą typiarkę, patrz.
Nie on, to nie Paweł i ty.
To nie Paweł i ty.
<laughs>
Wow!
O, Paweł i ty.
Ja się nie
Mam go!
Paweł ty.
poddawałem już.
T-bag, T-bag.
Ej, dodało mi trochę życia za zabicie Pawła.
Myślałem, że zrezygnuję w końcu, nie?
Paweł ty, Paweł ty.
Jeszcze Plagej został.
To
To nie ten.
No.
ja jestem, no.
Ale Plagę widzę jest dobrym botem.
No, Plagej jest dobry w to.
Dobry bot.
Tak, no na co dzień, wiesz, ćwiczy, nie? Także...
Tak, ja
Kurde, ale to jest
Powiem wam,
jeżdżę
dziwne.
dam wam podpowiedź.
komunikacją miejską, wiem, jak to
Co, ale tu panią
No.
Plaga wygląda trochę jak Alien.
uziemiło troszeczkę.
Alien?
Dzięki.
Nie chodzi o tego youtubera znanego, tylko chodzi o film.
Ło.
Tego ksenomorfa, tak?
Obcy kontra Predator.
O to ci chodzi?
No bo on ma
No.
Co chodzi?
taką głowę trochę jak Alien.
Co to znaczy?
No jaki łeb miał Alien?
No taki podłużny, taki
No.
No.
Jaki łeb miał alien?
ziup, ziup, ziup.
Aha!
No.
Podłużny łeb.
Plaga, przyznasz mi rację, prawda?
No taki długaśny miał taki.
Trochę tak jest, no nie?
Mam go! Mam go!
Gdzie?
Trochę tak jest.
Nie, nie mam. Ej, no co jest
To nie on.
Spokojnie, a to nie jest jedyna postać na tej mapie.
Trochę tak jest.
No dobra, ale strzelam do niej i nie tracę życia.
Aha.
No to coś jest nie tak.
No właśnie, ja też nie traciłem i do kogoś strzelałem.
Tam z opóźnieniem
A pewnie ci zaraz
A czasami
czasami łapią.
zabierze tak ze
no.
A może tutaj, ta, o tu,
20 od razu, nie?
No.
ta pani. To...
Nie wiem, sprawdzę, ja mam tylko 20 życia.
Ja mam 30.
A może was okłamałem, nie powiedziałem, że mówię prawdę.
Aha, a to mówiłeś prawdę, czy nas okłamałeś?
Nie no, mówiłem prawdę.
No właśnie.
Tym. Jakby to powiedzieć... Nie wiem, co się stało tak właściwie.
Tu?
Gdzie, where? Co?
Nie wiem, co się dzieje.
It's you, man?
Co?
Mam go, mam go!
O, pieprzone opóźnienie, nie?
Gdzie on jest? Czemu?
O
O!
Oh my god.
nie.
Żegnaj!
O nie.
Po raz pierwszy mi się udało, nie?
Wygrali.
Wiedziałem, że coś jest nie tak, co nie?
A
No, ja się tam zaciąłem, nie
Daliśmy...
właśnie, po raz pierwszy wygraliśmy.
mogłem się ruszyć.
Nie, wcześniej też
No.
A nie, tak, po raz
chyba.
Nie
pierwszy, nie, pierwszy raz.
Aha.
Nie, to ja wygrałem.
mogłem się ruszyć i Admiros mnie odblokował, więc uciekłem.
Ale...
No.
Daliśmy wam fory po prostu teraz, wiesz.
Mhm.
Żeby nie było
No.
Spokojnie.
przykro, nie?
O.
No.
Teraz my zaczarujemy.
Żeby nie było. Dobra, to teraz gramy na serio, nie?
I see dreams of this.
Teraz gramy na serio, koniec zabawy.
Dobra, ja poszukam was najpierw może.
Gdzieś się schował w jakimś miejscu.
Zobaczę, gdzie się ukryliście.
Najlepiej zbierzcie się w kupie, bo kupy nikt nie ruszy, nie? To wiesz.
Tak.
Dobra.
Tak.
Chyba że mucha.
Taka
Słuchajcie, zatańczcie
Może granat.
sugestia odnośnie.
Uwaga przy stole na krzesło.
najlepiej na schodach.
Zatańczcie w jednym miejscu, o, wszyscy razem.
Jak mi rurę znajdziesz jakąś.
A właśnie, bo te boty nie używają żadnych tych, takich emotek i tak dalej, także to będzie trudne.
Używają. Chyba.
Ale rzadko.
Mówisz, że mam tańczyć?
Rzadko, ale używają.
To jestem grubaskiem, przyznam się.
Widzę, jak Admiros tańczy właśnie.
O!
Spoko sprawa.
No ja też.
Tak, jak to wyłączyć?
Pararosie.
Wyłączcie to!
Przesuń się, bocie!
Zaciąłem się. Pomóż mi, halo!
Jakie to było długie.
Paweł, wróć! Paweł!
Gdzie? Już, czekaj chwilę.
Do tego pokoju wróć. Weź mi
O, a co to za roboty nam się znalazły tutaj?
To było długie, no masakra.
Pipiera po...
Jakoś tego pana tutaj przepchnij.
Powiem.
To jest z nim.
Mattyniu, przed chwilą się
No czekaj, no, kurde.
Dum, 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 dum.
przytulaliśmy.
Nie mogę się ruszyć.
Czekaj, już teraz, patrz. O, poszedł, poszedł sobie już.
Przed chwilą się
Ta, no.
Czekaj,
przetulaliśmy?
To jest on to jest!
już.
To nie jest on!
<laughs>
Nie mogę się
<laughs>
Admiros.
ruszyć.
Zablokowałem się na was się zablokowałem.
Widziałem, jak tańczyłeś, Admiros.
Ej, no nie tańczyłem, wyłączyła się już ta
No przestańcie tutaj
O
animacja.
łazić, grubasy.
nie. Muszę się
Czekaj.
Loti.
teleportować.
Teleportuj się do najbliższego <laughs> tego.
Co tam?
Loti.
Paweł, do ciebie się teleportuję, to weź tak.
A to nie ty, jak to możliwe?
Dobra, czekaj, odsunąć.
Stań w miarę tak, wiesz.
Ziomek, ja jestem quality botem.
Czekaj, no. Dobra.
Quality botem?
Ja wiem, grałem z tobą w ligę.
O, dzięki.
Wow.
Someone teleported to Paweł.
Przed chwilą...
Wiesz co, ja bym
No.
Cześć, someone!
teleportował się na twoje miejsce akurat na przykład do Flotara na przykład, to jest dobry pomysł.
Nie no, coś ty taki.
Ja przed chwilą zobaczyłem, jak żołnierz się zmienia w normalnego człowieka.
Tak?
Tak?
No, to było dziwne.
Patrz, myślałem, że normalni ludzie się w żołnierzy zmieniają.
Nie, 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 nie.
To tu w odwrotną stronę poszło.
Co tam się dzieje? Halo?
To było normalne.
Ej, mam pytanko, ktoś chce przyjść tutaj do mnie, Paweł? Co o tym sądzisz?
Co to jest? Co o tym sądzę?
Gdzie jest?
Ogólnie to jest...
A, to jest takie co miałem do powiedzenia.
To nie jest on, bo ja straciłem życie, ale tak.
Tak? Mówisz?
To bardzo ciekawe.
Zabawowo.
A ty co tu robisz? O, o.
A no, ten jest jakiś dziwny, nie?
Ten dziwnie, bo...
Ze Flotar na misji specjalnej.
Sprawdzam go. Nie? To nikt.
Sprawdź go, sprawdź go. Straciłeś życie?
Tu, tu.
Tak, straciłem. A ten?
Dobra, czekaj.
A ten? Zobacz ta.
Sprawdź tego, no.
Ta też nie.
Kto was tak bardzo dziwi, chłopaki?
<laughs> Powiem tak, byliście tak blisko. Bardzo blisko
Tak blisko.
Byli bardzo blisko.
byliście. No.
Tak blisko.
Tak blisko jak ja.
A czy ktoś jest nadal blisko?
Ej,
Tu, tu, tu,
Nigdy nie był ciebie
już nie.
tu.
nikt tak blisko.
Nie, coś jest...
Diabeł, idę za tobą.
Blisko, San Francisco.
Idziesz ze mną?
Obróć, zobacz, zobacz. O, elo.
To możemy zrobić kolabo.
Dobra, spoko.
Ej.
Ha, kurde, nie wybuch dziad, śmierdzi dupiec, no.
Co się stało? Wybuchłeś.
Ha!
Diabeł wybuch.
No diabeł wybuchł.
O co się...
Okej, to było dziwne.
Gdzie on wybuchł?
Lepiej sprawdźcie pod fortepianem, bo tam ktoś się chowa.
Kurde, ale to nie zabija na strzała, to jest bez sensu.
Ej, mam wrażenie, nie straciłem życia, jak go uderzyłem i
Dobrze, ale zabiera życie?
Mam go!
teraz się boję.
Ej, co to było?
Gdzie on jest? Takie maleństwo było.
Tak, nie, czekaj, przesuńcie się!
Aha, czyli to żaden.
Ucieka! Tam jest, chodźcie, widzę go!
Flotar!
Przewróć się do mnie, jest słupkiem, jest słupkiem!
Ojeju! Kurde!
O.
A to był takie dobre!
Wow!
No, takie malutkie
Zamienił się w to.
Kurde.
coś zaczęło biec. Mówię, co jest grane?
Oh my god, co jest grane w ogóle?
Pan Słupek.
No ładnie.
Ale nie, jak ten, Paweł zaczął na niego patrzeć, a Flotar zaczął E naciskać, żeby zmieniać postać szybko.
No, pan słupek robię.
Się trzy razy zmienił, a Paweł na niego patrzył i se poszedł.
No ładnie.
O kurde.
Tak?
Nie zauważył.
No.
Kurde.
Spokojnie.
Dobra, szukam ekipy.
Weź się w jednym pokoju, idźcie na dół. O, tam nikogo
O, dobra, Paweł,
Może w jednej firmie
na dole nie ma.
idziemy na dół?
będziemy pracowali.
Na co?
Co? W jednej firmie, chłopaki?
W jednej firmie? W gorącej wodzie company.
Dzień dobry.
O, hi, hi,
Wow!
O,
hi, ha, ha, ha.
Dobra firma.
XD, śmieszne całkiem.
He, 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 he.
No, śmieszne, nie?
Ja musiałem zmutować mikrofon, bo tak głośno się śmiałem.
No nie?
No.
<laughs> Co ty?
Tak, masz zmutowany mikrofon?
Wow!
Tak.
Zmutowałeś go?
Zmutowany mikrofon.
Zmutowany.
Taki duży, czy mikro, jak
Taki
Taki duży, taki
penis?
mały, taki
Taki wielki
mały.
duży, może
mikrofon.
O, siemanko.
flotarem być. O, kto użył spowolnienia
O, kto...
Taki wielki
czasu?
Nie wiem.
mikrofon.
Kurde. Mu tu zawsze co drugi strzał się
Kto to użył?
Czemu ty użyjesz?
aktywuje.
Nie używacie.
Kto był taki super ekstra hot?
Super hot.
Super hot.
Bo nie rozumiem.
W ogóle dwa super hoty widzę, że są.
Wow, jak to jest śmieszne.
Siemanko.
<clears throat> To jest śmieszne.
Super hot.
O, ten super hot. Wow.
Wow. Co się stało?
O kurde.
Gin! Ha, dobrze,
Flothar znalazł Paweł.
Paweł.
Flothar.
<laughs>
A, Paweł standard.
Ale trafiłem. Wiedziałem, że Paweł się zmienia tylko w dziewczyny, co nie?
<laughs> Co ty?
Paweł, no, ukryte pragnienie, nie?
<laughs>
Diabeł, czemu masz różowe ramionka?
Pragnienie, tak.
Paweł, czy czujesz się wewnętrznie kobietą?
Ja mam różowe?
Powiedz to nam.
Mhm.
Chcesz o tym porozmawiać teraz?
Nie, no bo takie... A może i różowe.
Tak, teraz.
Teraz, tu i teraz chcesz porozmawiać? Dobrze.
<laughs>
To ja położę się na kozetce tylko.
Ten psychoanalityk, można nawet powiedzieć.
Tak blisko.
Bo jest psycho i wygląda, jakby coś analizował.
Kurde.
To nie jest on, dobra.
Tak blisko jak ja. Tu, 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 tu.
Plaga, gdzie jesteś?
Słyszałem go.
Nie był nigdy nikt tak
What the fuck?
Ktoś tauntował?
blisko.
Nie, teleportował się jakiś gościu obok
O, tak.
Plaga i Mattyniu.
mnie.
Albo ktoś stworzył, nie wiem, może 7 kopii obok siebie?
Oh my god.
O ty dziadu śmierdzi, dupco.
Obok siebie, ciebie.
Może dlatego się teleportowało 7 osób dookoła?
No to co mi teraz powiesz, co, gościu?
Ej, ogólnie jak zamienię się w tego, w Seekera, to mogę ich zabić?
Może dlatego?
Słyszałem coś.
Mam cię! Jest tu!
O, tu jest!
Nie, zaciąłem siebie!
Oh yes!
Nie mogłem
<laughs>
Dobra.
biec!
Mówię, co to za
Dobre. Dobra,
Co
jakiś, kurde,
jeszcze jeden.
to było w ogóle? Co to było w ogóle?
krasnal.
Chłopaki, jak się zamienię w Seekera, mogę ich zabić?
Dobra, Mattyniu, musisz to przetrwać. Musisz to
Nie, nie
Nie, nie,
przetrwać.
możesz.
nie możesz.
Nie, nie, nie da się.
Nie, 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 bo ty zostajesz sam.
Udawać sobie tam, wiesz.
Ja mówię, co to za gościu w jakimś tutaj
Dobra, zostało nam najłatwiejsze do znalezienia.
Bądź botem.
sucie się obok mnie ociera cały czas?
Będę botem.
Ojej.
Najlepszym botem na świecie będę.
Brawo.
Bądź prawdziwym botem. Pamiętaj, korzystaj tylko z W.
Tak będzie.
No właśnie, bo boty nie mogą...
Taki jest plan.
Okej.
O, nie chodzą.
One do tyłu nie chodzą.
No.
Do tyłu nie chodzą i na boki nie chodzą, więc ten.
Mhm.
Łatwo rozpoznać takiego fejkowego.
Korzystaj tylko z W.
O, na przykład ty.
No to ja. Zostaw mnie.
Na przykład ty, no.
Zostaw mnie.
No, to chyba jest on.
Kogo nie
I się okaże, że to jest
Patrz, i
zabijaj, nie?
on.
ucieka. To się okaże, że to jest on.
No,
Patrz,
No.
zostawcie go!
jak ucieka. Patrz, jak ucieka. Ale nie, nie, to nie jest on, bo jest zakrwawiony,
Nie, no co wy.
Nie, to nie jest on, nie, to nie jest on, co wy?
zobacz. Zakrwawiony jest.
Nie, to nie on, to nie jest on.
Nie, to nie był
Ale ucieka,
Ale
Ja do
patrz.
on, co wy?
was bejtuję.
niego, ale nie, to nie on, to nie on.
Nie, to nie jest on, to nie on, to nie on, nie,
Na
Ja już do niego
nie.
pewno?
strzelałem, 100%, 100 pro.
Na pewno.
Dobra.
O, to nie on.
Jest podejrzane.
A się okaże, że był obok i się śmiał z nas.
Dobra, to wy szukajcie, ja będę go śledził cały czas.
Aha.
Dobra.
Powiem tak.
I on zaraz zacznie biegać tak
Jak będzie jakiś...
<laughs> Mati!
z dupy.
Cześć.
O, hello.
O, to lustro, to lustro.
O! O!
To lustro było przecież.
Zabiłeś siebie.
Nie wierzę.
Nie bierze? Co nie bierze?
To czemu nie bierzesz?
Nie, nie biorę rybki.
Jakim głosem?
Roboty!
Kurde.
Terminator. T400.
Pipirapu!
O!
I ti.
Dobra, okej.
Ostatnia runda.
Super hot!
Bibi, piri, pap, pup, pup,
Last run.
Pa pi pi piri pa pa
bibi.
Pipa.
pa piri.
Bip, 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 bip.
Rabapa, pu, pu, pu.
Już chyba jest
Bi,
Już się
okej.
ba, bi, bi.
ogarnęło.
Ale was...
Nie.
Ale was
Nie, jeszcze nie.
Piry, pi, pi, piry, pi, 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 bapu.
Bi, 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 ba, ba, ra, ba, bu, bu.
O, już jest okej.
O.
O.
Jest okej przecież.
Witamy po przerwie.
Kurde.
<laughs> Witam po przerwie.
Przerwa. A co to
Kurde.
Tu, tu, tu.
jest grawiton coś tam, coś tam, coś tam?
Gravity, nie używaj tego, co zabija wszystko wokół.
Nie używaj tego, to jest głupie.
To jest ta czarna dziura, co wciąga wszystkich.
Super, hot.
O, leci tam!
Super, hot.
O nie, poleciała tam!
Co ty, Flothar?
Kurde!
No co? Czemu wam nic nie zrobiłem?
Jak to nie
Nie, coś się dzieje
No
wciągnąłeś, patrz,
tam z nimi.
nie, zaraz
teraz
Aha.
zobaczysz, teraz jest slow.
kręcą się tam. Ale tu nie ma żadnych propów luźnych, więc to tak
To.
Czekaj, czekaj.
Uuu.
Dobrze, dobrze,
nie zabija tak dobrze.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie
dobrze.
A ja widziałem tylko, jak ten bot rzucił tym granatem.
ruszaj się, przestań.
Tak wszedłem w waszą trójkę, znaczy o...
Chodź tu, no. Chodź tu. Chodź tu. Widziałem, że to ty.
To nie ja.
Co to?
Nie!
Kurwa!
Co ty zrobiłeś?
To nie ja, mówi.
Dobra, został jeden na placu boju.
Na placu
Dobra, patrzcie, to będzie coś takiego.
Dobra.
boju.
Ja ładuję rewolwer i to będzie one shot i ja
Nie dość, że zabił swojego, no wiesz ty co? To ty?
One
trafię w
One kill.
kill.
Admirosa.
One shot, one kill.
Dobra.
You sure?
Flothar, powiedz mi tylko, czy jestem blisko.
Last round and you are dead.
Nie, nie jesteś.
Okej.
Jesteś bardzo daleko.
Rosyjska ruletka, mówisz?
Tak.
Ja ci mogę powiedzieć, kiedy będzie was widział.
Ruletka?
Teraz na przykład was widzi.
Nie, ale kiedy mnie widzi.
Ej, no bez takich podpowiadanek, halo.
Ej, ty chodź tu.
Teraz też was widzi. I cały czas w sumie was widzi.
Chciałbym być kobietą, być kobietą.
Idź stąd, dobrze.
Tarara, ta, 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 ta.
Chodź tu, chodź tu.
Jakie podpowiedzi tutaj idą?
<laughs> Chamsko, chamskie info leci.
To ta kobieta jest.
Tak, na pewno to jest ta... O, tutaj.
Nie, to żadna z nich.
O, nice spot.
Straciłeś życie, czy nie?
To jest good spot.
No tak.
Tracił.
No dobra. Straciłeś na tej kobiecie?
Tak, tak, tak.
To easy win jest, jak tak byś został.
No dobra, okej.
Na, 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 na.
Nie, bo ona się o mnie bardzo
Na, na, na.
Powodzenia, panowie, powodzenia.
ocierała, więc wolałem zapytać.
Mhm.
Na, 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 na.
Nie uciekaj, murzynku, chodź tu.
Na, na, na.
Admiros pararos, Admiros pararoros.
Stój. Dobra, sobie stoisz.
Admiros może byś mnie wyleczył.
Ty, ale ty, Admiros, masz gówno w głowie, żeby takim botem być dobrym.
No czekaj.
Ja cię kręcę.
<laughs>
<laughs> XD.
Ej.
Dobry bot. Dobry bot.
Żebym ja cię zaraz nie wyleczył, <laughs> więc...
Kurde.
Już nie możesz. Znaczy możesz w sumie nadal mnie wyleczyć.
Weź nie podpowiadaj, co nie?
Może próbować.
No dobra.
Wystarczy tych podpowiedzi, co?
Ej, to i tak nam mało mówi.
A to jak wyleczyć? Da się wyleczyć?
No dobra, powiem.
W sensie, że jest
Jesteś medykiem?
Zobacz, laseczka tu jest.
taka moc, że możesz wskrzeszać innych, co nie?
No to wiesz.
O to mu chodziło.
Ja mogę wam podpowiedzieć, że jakieś 5 minut temu był lekarzem.
To ty? To ty?
No co ty? <laughs> Mówiłeś o leczeniu, to nie kapnęliśmy się. Na pewno.
Ja wcale nie
Stój, dziewczynko.
Tajna kryjówka.
śpiewałem, że chciałbym być kobietą też.
No.
Ale ktoś tu ma naplutę na twarz.
Znalazłem tajną kryjówkę.
Gdzie?
O, ten co biegnie chyba.
Tam w szafie?
Czekaj.
O.
Mhm, też widzę.
Ona się nie otwierała.
Widzisz, widzisz, mówisz.
<laughs> Tajna kryjówka w szafie?
No chodź tu.
Ciekawe. O.
Co pan tu robił?
No i jest taka tam szafa.
Przepraszam bardzo. Halo? Proszę się zatrzymać. Stój pan, jak do pana mówię.
Czekaj.
Nie,
Coś tu ciężko.
Oj.
nie, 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 nie!
Pararos, jak mogłeś tak postąpić z tą kobietą, która była tam, gdzie była?
Co?
Kogo? Kogo?
O co chodzi?
Boty wchodzą do tajnych przejść?
2 minuty.
No.
No co ty?
2 minuty.
Bez jak, jestem w tunelu jakimś tajnym z
A to jest ostatnia runda, ta runda jest
No.
botami.
moja.
Czekaj, chwilę, czekaj. No musimy go znaleźć, gdzie on jest?
Także Admiros na spokojnie.
A
Nie pozwolę na to.
O, damy radę.
widziałeś kogoś?
Przecież to jest...
Oni mają pewnie mało zdrowia, także
Easy peasy?
O, co ty jesteś?
spokojnie.
Tak.
Lekarzu, chodź tutaj.
Nie mogę wyjść.
Chodź tu, lekarzu.
O, elegancko!
Uuu.
Wow.
I dlaczego straciłem życie? Miałem jeszcze
No bo...
Bo to było...
30 HP.
Stój.
Nie mogę wyjść.
Stój.
Mattyniu, czy czasem nie mówiłeś jeden strzał, jeden kill?
<laughs>
Dobra, może jednak to nie to.
No tak było!
Mówiłem.
Tylko swój. Chodziło,
A.
Bo nie powiedziałem, kogo zabiję,
że sam się zabije.
O rany.
halo.
<laughs> One shot, one kill.
Zabił Walkera.
Headshot, nie? Taki wiesz, prosto w czaszkę swoją.
Headshot, head kill.
Dokładnie.
Samobójstwo.
Jestem uwięziony w ogóle, nie mogę wyjść z piwnicy, bo boty zacięły przejście całe.
O.
O, wyszedłeś.
No co ty, gdzie ty jesteś? W jakiej piwnicy?
A może Admiros jest w piwnicy?
Niedobrze.
Nie. O, jest.
Admiros, jaki tutaj sneaky zamiana była.
No.
Czekaj, ja muszę znaleźć. Ile tam czasu zostało w ogóle jeszcze?
Tum, tum, tum.
Minuta 30.
Minuta. No.
Minuta? Dobra.
Ciężko rozpoznać tutaj takiego jednego.
No to musicie...
Admiros to taki wykapany bot.
Dobra, zacznij tańczyć.
Tak, prawdziwy bot, taki real bot.
Nie. Ej, teraz już na zawsze zostanę botem może.
Panie bocie, dziura w samolocie.
Panie bocie robocie.
Daj jakiś sygnał.
Jakiegoś taunta, czy coś co się tu
Zobacz, to jest podejrzenie się zachowywał.
Umiejętności siedzenia przez całe życie w
daje.
Do tyłu szedł, widziałeś?
Silverze pomagają przeżyć w Garry's Modzie.
Chwilę.
Prawda, Admirosku?
<laughs> Jestem aktualnie goldem.
Bocik.
Oj, przepraszam.
Panuj.
Szanuj.
Panuj, to jest gold 3.
U.
No to nie ma lekko już.
Jakieś podpowiedzi, Admirosie, coś tam?
Nie ma podpowiedzi.
Życzysz nam Romka tajemnicy?
Tak, jasne.
Nie?
Czasami was podmacowuję, może tak powiem.
To jest zły człowieku. Ale zły człowiek.
Czasami jak nie patrzycie, to was macam, co nie?
Tak.
Dzień dobry.
Podchodzi.
Dzień dobry.
Gdy zamykasz oczy,
Podchodzi.
Cześć. O kurde, zabrał mi życie teraz.
łapię cię za ręce.
Paweł biedny.
Za drugim razem.
Do!
Co? Gdzie był?
Dlaczego się zatrzymałeś?
Piotruś.
<laughs>
Widziałem, jak przesunąłeś innego bota.
O rany.
No.
I to tyle w tym
A nie
O,
Dobra.
można?
materiale.
To by było chyba na tyle,
o.
Dobra.
no.
No.
No to tyle. No to trzymajcie
Dzięki za
No to tyle.
się.
Trzymajcie się,
oglądanie.
Cześć.
hej.
Cześć.